Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na Wrzos Fishing T V. No mamy połowę lipca, środek tygodnia, zbliża się godzina osiemnasta, a więc dzisiaj taki krótki, spontaniczny, dwu, może trzygodzinny wypad na ryby. Tym razem, e, przeprosiłem spinning i ze spinningiem dzisiaj pobuszuję na mojej tutaj lokalnej wodzie, którą już znacie z moich, e, poprzednich odcinków. E, ostatnio u mnie było tego wędkowania, nawet, nawet kilka, kilka wypadów zaliczyłem. E, oczywiście, e, ze spławikiem, e, z batem, z feederem, e, z odległościówką. <clears throat> Było tych kilka wypadów, udało mi się troszeczkę ujęć zrobić. No niestety <clears throat> materiał nie nadawałby się na jakieś tam poszczególne odcinki. E, dlatego słuchajcie, dzisiaj, e, zobaczycie właśnie tych kilka ujęć z moich poprzednich wypadów. Ja w tym czasie rozłożę swój, przygotuję sobie sprzęt, udam się na pierwszą miejscówkę. E, dzisiaj mój taki konkretny cel to złowić szczupaka dziewięćdziesiąt plus, a więc chcę dzisiaj ustanowić swoją kolejną życiówkę, jeśli chodzi o tę rybę. E, w ostatnim czasie pogoda, e, można powiedzieć, że z jednej skrajności weszliśmy w drugą, e, z potężnych upałów, afrykańskich upałów, no zrobiła nam się troszeczkę taka pogodowa jesień, zrobiło się chłodno, zimno, e, spadek, e, o dziesięć stopni, e, no sprawił, że po prostu ja miałem wrażenie, że jest zimno. E, tak nas te upały przyzwyczaiły poniekąd do tych wysokich temperatur. No mówię, wystarczyło obniżenie trochę temperatury, momentalnie dyskomfort. Ale dzisiaj mimo to słoneczko fajnie, e, przygrzewa, promyki słoneczka jak się oprą, e, naprawdę jest bardzo przyjemnie, jest lekki wiaterek, e, tak więc lekka falka na zbiorniku. E, no i dla mnie oczywiście, e, wielki pozytyw, że jestem na tej wodzie Sam, także mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj fajnie połowić. W ostatnich właśnie dniach drapieżnik na tym łowisku się aktywował. Padło tu trochę fajnej ryby, fajnych szczupaków, trafiły się fajne okonie i sandacze. No nie było tu jakichś rekordowych sandaczy, ale szczupaki całkiem przyzwoite. Także ja dzisiaj głównie nastawiam się na grubego szczupaka, a co uda mi się złowić, to mam nadzieję, że zobaczycie w tym dzisiejszym vlogu. Tak więc, żeby nie tracić tego czasu, popatrzcie, co udało mi się połowić w ostatnim czasie, a ja idę montować sprzęt i udaję się na pierwszą miejscówkę. O, słuchajcie, jest jakaś ładna ryba jest. Jest ładna ryba. Dobrze, krótki trochę ten podbierak. Musiał zmienić podbieraczek. Pierwszy, taki trzydziestaczek. Nieduży ten leszczyk. No ale jest i to cieszy, także puszczam go na razie do siatki i łowimy dalej. Dobra. No i dobra, no i wreszcie po dłuższej przerwie jest jakaś kolejna fajna ryba. I kolejny leszcz. Chodź tu, chodź. Dobra. O, waleczny jakiś ten. Ten jest jakiś... Dobra. No. I kolejny pan leszczyk zameldował się na wędce. Mama karpik. Taki czterdziestak. Bardzo fajny, waleczny karpik. Co najważniejsze, że zdrowy, że zdrowa ryba. I to jest najważniejsze.
Że ryby wracają do formy. Po kilkumiesięcznym okresie kwarantanny rybki wracają do zdrowia. O. No i kolejny nieduży karpik. No, jestem na pierwszej miejscówce. Zacznę, można powiedzieć, tutaj od takiego rogu. E, gdzieś, gdzieś tutaj w tym miejscu właśnie wybija źródło z tego zbiornika. E, no i tutaj lubi ten drapieżnik się też gromadzić, dlatego e, najpierw obłowię to miejsce. E, zacznę dzisiaj od moich teraz tutaj, mówię, sprawdzonych klasyków, czyli e, zaczynam od awaruny. Idzie na pierwszy ogień. E, taka, nie wiem, jedenaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziesięć, jedenaście centymetrów gdzieś ma ta awaruna. Także od niej zaczynam. Obławiam ten cały tutaj narożnik. Takim wachlarzem pojadę. No i zobaczymy. Postaram się dzisiaj też zmieniać trochę gumy, jeżeli nie będzie jakiejś reakcji. Także kombinuję. Cel jeden dziewięćdziesiąt plus. Zaczynamy. O, troszeczkę widzę, ogolili zbiornik z trzciny. Widzę, że kosiarka tutaj poszła w ruch. No trochę tak łyso, jednak ta trzcina trochę tu uroku dodaje. No ale za to może więcej przestrzeni obłowimy. Nie ma ani jednego wędkarza, przynajmniej jeszcze nikogo tu nie dojrzałem. Zero samochodów, jestem tu sam. Podejrzewam, że po prostu biała ryba zresztą w ostatnim czasie tutaj za mocno aktywna nie była. Byłem tutaj ostatnio w sobotę właśnie z fiderkiem, z odległościówką. Było tu trochę spinningistów, no i faktycznie padło trochę fajnych ryb.
Natomiast u mnie białoryb no nie było za bogato, kilka ryb udało mi się złowić, ale nie było to to, na co liczyłem. No, wypłycił się ten zbiornik przez te trzy lata, odkąd został oddany do użytku. I widzę to po prostu po tym, jak szybko guma siada na dnie. Słuchajcie, mamy, mamy pierwszą rybę. Uderzył mi pod nogami. Nie jest całkiem mały. Ciągnie ładnie. Dobra, ale mam nadzieję, że... Aj. Dobra, jest w podbieraku. Pierwsza mamuśka. Nie jest całkiem mały. Mamy dzisiaj już pierwszą rybę, także po kilku rzutach no, udało mi się dobrze wytypować miejscówkę. Tuż pod nogami uderzył. Naprawdę ładny szczupak. Zaraz go zmierzę i Wam oczywiście pokażę. Pierwsza siedemdziesiątka trójka dzisiaj. Do dziewięćdziesięciu, dwadzieścia centymetrów niecałe brakuje. Dobra.
Pierwsza miejscówka zaliczona, jeden zero dla mnie. Piękna, gruba mamuśka, siedemdziesięciotrzycentymetrowa, uderzyła na awarunę. Mam tu założoną obecnie główkę dwanaście gram, no jest to jednak za ciężka główka. Tak jak mówiłem, dno tutaj jest, po prostu jest to zbiornik powyrobiskowy. Była tu wybierana ziemia do drogi, którą nawet można tutaj usłyszeć z tego miejsca, przejeżdżające gdzieś tam w dali samochody. Dno takie bardziej gliniaste i ciężka główka. No już dosyć mocno czuć na kiju, ona wręcz się przykleja do dna, kiedy uderza w to dno. Także zmieniam na mniejszą główkę i troszeczkę lżej popróbuję łowić już na kolejnej miejscówce. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się coś złowić. Słuchajcie, jestem naprawdę mega, mega podjarany. Kolejna gruba mamuśka w tym sezonie. Naprawdę mordeczka mi się cieszy, słuchajcie. Lecimy dalej. No, zaczynamy drugą miejscóweczkę. No i zobaczymy, czy ta miejscówka okaże się szczęśliwa. Każde miejsce staram się dokładnie obłowić yy, takim wachlarzem. Ja akurat sobie zaczynam od lewej do prawej. Taki wachlarz w miarę dokładnie, miejsce w miejsce. Staram się precyzyjnie obłowić, bo w każdym z tych miejsc może czaić się gruba ryba. I robię drugą rundę z powrotem, od prawej do lewej na przykład. Jeżeli nic się nie dzieje, kombinujemy na przykład z przynętą. Staram się to prowadzenie też różnicować, zwalniać, przyspieszać i szukać tej ryby. Czy to w toni, czy przy dnie. Podbijać tą przynętę co jakiś czas.
Dobra, druga miejscówka obłowiona. Dokładnie zmieniłem gramaturę główki. Prowadziłem w różnych sposobach, żeby skusić rybę. Nie było żadnego ataku. Zmieniam przynętę, idę na trzecią miejscóweczkę. Do boju zaprzęgnę tego takiego, powiedzmy, okoniowego, chociaż mi to, ja wiem, do makreli bardziej, no ale nie, no powiedzmy tego kanibalka. No zobaczymy, czy jego praca wpłynie na aktywność szczupaków. No i ta dziewięćdziesiąt plus, czy skusi się na tę przynętę. Także zmieniam i do akcji. Zaczynamy kolejną miejscóweczkę obławiać. No i patrzmy, co nam kanibalek przyniesie. Zaczynamy. Dobra.
Łowy!
O, dobra, bez,
Dobra, wejdź.
bez hamówy.
Tak, tak.
Patrz, ledwo zmniejszyłem tylko główkę, bo tam miałem dwunastkę i, i strasznie.
Ładnie, ładnie, fajnie, fajnie. Ja tych dużych przynęt tak się boję, kurwa, jakoś nie lubię takie wielkie łowić.
Oj, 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 chodź tu, chodź.
To jest taka siedemdziesiątka, jest pełno takich tutaj, nie?
No, fajnie, fajnie, przynajmniej jest zabawa z nimi, wiesz?
One są takie fajne do łowienia, no, zgadza się. Zaraz zarzucę jakiegoś kloca też.
Oj, kurde, jest tak.
Jak jest wpięty, ten wpyt mi to tak się wypnie, kuźwa.
Jest tak. On się trochę tam zaplątał. To mamy go, mamy go.
On jest większy chyba siedemdziesiątka, wiesz?
Dobra. Co?
Wydaje, większa siedemdziesiątka chyba.
No nie wiem, ale czuć go, nie? W podbieraku.
Czuć, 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 czuć.
Na traweczkę go tak gdzieś damy. No, to masz oko. siedem, no, siedemdziesiąt pięć. Dzisiaj siódemka z przodu rządzi.
Dobra. Kolejna piękna, gruba, grubiutka mamuśka. No i wraca do wody. Trochę się tu poplątał w plecionkę. Także jest fajnie. Siedzi, jest. Jest kolejny. Idzie. No możesz.
Proszę Państwa, pan Wojtek ma dzisiaj dzień konia. Szczupak za szczupakiem.
O, ten jest fajny. Ten daje teraz.
Operator kamery na stanowisku.
Kamerzysta. Ale nie ten, co myślicie. <laughs> Bo jest jakiś w Polsce kamerzysta, jest, nie? Jest piękna ryba. O.
Specjalnie poluzował hamulec, żeby wyglądało na dużą.
Nie, nie, ten jest... E, mam wrażenie...
Że te piętnaście magiczne centymetrów w końcu zostanie dobite.
Nie wiem, na razie nie zapeszam. Ale jest ładny.
Kolego, podbierak ci pomóc?
Ale,
O, o, gruba świnka, że tak powiem.
ale piękne.
Weź, ja postawię kamerę, ci go pomogę podebrać, zostaw. Wojtek, poczekaj. Nastawię on tutaj. Podbieramy. Spierdzielimy go jeszcze, kurde.
Jak chcesz, to wyciągnij może.
Nagrywanie. No.
Jest piękny. Jest. Ale świnka.
No. Wreszcie masz coś powyżej osiemdziesięciu.
Uuu. Chyba tak.
No.
Ale wa wa waży sporo. No to co, będziemy mierzyć? Pokaż panie, jak tam jesteś wpięty.
Wyłączyć?
Nie, no czekaj. Jest.
Wyłączyć ją, czy jak?
Kamera? Nie.
No. Osiem, siedem.
O, osiem siedem.
Bardzo ładny, fajny, fajny, ale ładny.
osiem, osiem siedem.
O, piękna mamunia.
Nowa życiówka dziś.
A.
Słuchajcie, jest kolejna życiówka w tym sezonie. Naprawdę dzisiaj kolejny dzień konia mi się trafił. Trzecia piękna, gruba mamucha. Już wam pokazuję.
To ryba.
Słuchajcie. osiemdziesiąt siedem centymetrów. Nowa moja życiówka.
Ej, trzy centymetry wodzi.
Brakło, brakuje mi jeszcze trzy centymetry, także słuchajcie, dziewięćdziesiątka zbliża się. Dobra, nie męczymy rybki, niech wraca i rośnie i następnym razem spotkamy się, kiedy będzie miała stówkę. Piękna ryba.
On this journey we will find our souls begin to intertwine. Your heart of gold so pure, divine, and I lost myself within the fire, breaking free from my desire. A heart of gold.
No, pomacha ogonkiem. Płynie. A se tak.
Już go nie widać.
It's star.
Zbliża się godzina dwudziesta pierwsza. Także słoneczko już gdzieś tam sobie zaszło za drzewami. Zrobił się naprawdę bardzo fajny klimacik. No ryby przestały coś brać. Także kończę już na dzisiaj to wędkowanie. Jadę do domu. Słuchajcie, naprawdę jestem dzisiaj e, po raz kolejny naprawdę przeszczęśliwy. Udało mi się dzisiaj naprawdę złowić kilka dorodnych ryb. No i co najważniejsze, znowu udało mi się ustanowić nowy rekordzik na szczupaku. No cel niestety nie został osiągnięty. Dziewiątka z przodu nie pękła, ale słuchajcie, i tak jestem mega, ale to naprawdę mega zadowolony, że udało mi się <clears throat> no pobić, słuchajcie, kolejny mój rekordzik.
No jeszcze tak po cichu miałem nadzieję, że uda mi się ustanowić tutaj rekordzik ilościowy na tych szczupakach, no ale niestety, no może stety, słuchajcie, udało się wyholować trzy piękne, grube mamuśki. Naprawdę piękne, silne, zdrowe ryby w dobrej kondycji, bym powiedział w bardzo dobrej kondycji wróciły wszystkie do wody. Także mam nadzieję, że znów może będzie okazja stanąć z nimi oko w oko, może już większymi, no i pozwolą no, ustanowić kolejną fajną życióweczkę. <clears throat> To tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli filmik się podobał, jeżeli ryby Wam się podobały, to nie zapomnijcie, słuchajcie, o tych łapkach. Koniecznie lajkujcie. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał. No abyście, słuchajcie, byli na bieżąco z kolejnymi nowościami na moim kanale, bo mam nadzieję, że jeszcze, słuchajcie, najlepsze przede mną. Sezon jeszcze się nie skończył. Połowa sezonu za mną, także jeszcze to myślę, co najlepsze to przede mną. Także słuchajcie, śledźcie mój kanał, koniecznie zaglądajcie tutaj, bo jeszcze, bo jeszcze się na nim, myślę, wiele wydarzy. I jeszcze raz dzięki za to, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku.